Cześć, witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie w filmie, który jest całkowicie sponsorowany przez moją mamę i panią J, od której dostałam kupę bardzo fajnych ciuszków. Jest to film całkowicie niewróżkowy, całkowicie niezwiązany z magią, całkowicie niezwiązany z żadnym rzemiosłem, tylko po prostu chciałam pochwalić się i podziękować za wspaniałe prezenty, które dostałam. Tutaj na przebitkach macie w szybciutkim skrócie, cóż to jest. Odważyłam się, pokazałam się w całości. Także myślę, że również X X L-ki mogą skorzystać. Słuchajcie, pierwszą rzeczą, to zajączek od mojej mamy, jest tunika, która jest zrobiona z takiej dosyć luźno tkanej bawełny. Krój oversize'owy, rozmiar oversize'owy, bardzo fajna, wygodna. Na lato będzie bardzo, bardzo przewiewna. Można ją założyć do spodenek, można do getrów. Myślę, że będę z niej niesamowicie zadowolona. Ma kieszonki, kieszonki uwielbiamy. Rewelacyjna. Tutaj bluzeczka, która będzie się nadawała do programów na żywo, jest rewelacyjna, całkiem medialna. Świeci, błyszczy, dzwoni i co w tym wszystkim najlepsze, ma wyjątkowo duży, głęboki, seksowny dekolt. Ciuszki są luźne, ciuszki są wygodne, naprawdę można podnieść rękę, nogę. Myślę, że na lato będzie wyglądała bardzo, bardzo dobrze do wszelkiego rodzaju dołów. I przekonałam się do koloru zielonego. Naprawdę. Jednak zieleń zieleni nierówna, znów duży dekolt. Z tyłu wygląda w ten sposób. Naprawdę bardzo wygodna, materiał śliski, jedwabisty, bardzo chłodny. On będzie chłodził naprawdę w ciepłe dni. No i na lato będzie wyglądała cudownie. Zresztą uważam, że pasuje do kolorytu mojej skóry. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bardzo, bardzo mi się podoba. Wygodniutka, piękna bluzka. No i coś takiego casualowego. Dżinsy, spodenki dżinsowe, trampki, moje ulubione paski z fajnym napisem o szczęściu, czy do dżinsów i coś można na to narzucić, czy na letnią porę znowu większy dekolt. Także rewelacja. Zresztą naprawdę dziękuję pani Joli, bo się nie spodziewałam. Tam gadałyśmy, śmiałyśmy się, a tu proszę, taka niespodzianka. No i zupełnie biała letnia bluzka z pie- piękną, przecudną koronką na dole. Luźniutka, wygodna, acz bielizna nie prześwituje, bo wcale nie mam cielistego stanika na sobie. Także myślę, że to jest pewnego rodzaju ułatwienie. Rewelacja, bardzo mi się podoba. Coś, co jeszcze ma długi rękawek i mnóstwo lusterek. Tutaj żadne uroki nie będą nam groźne. Wszystko się poodbija. Luźna, wygodna do obcisłych jeansów, do dzwonów, wyższy obcas, można do tego założyć jakiś paseczek, ale naprawdę rewelacyjna. Te niebieskie kolory mają to do siebie, że pasują do spodni, a ja w spodniach jednak paraduję najczęściej. No i coś, co jest po prostu przecudnej urody. Tutaj pod spodem e, taka basicowa koszulka i swetereczek, który jest totalnie prześwitujący. Piękny, rewelacyjny. Uważam, że fajnie się układa. Światło może nie jest najlepsze, ale przecudnej urody bluzeczka. Naprawdę na e, imieniny u cioci. Nawet rewelacja. Podoba mi się. To zajączek od mojej mamy. Sukieneczka, która jest do kolanka, bardzo prosty krój, ma kieszonki. Natomiast myślę, że w tym kolorze jest mi do twarzy, również można założyć do jakichś spodni jako dłuższą tunikę, tylko trzeba ograć biżuterią. No i ostatnia rzecz, sukieneczka, zupełnie dziwna sprawa, ale bardzo się sobie w niej podobam, jest bardzo wygodna, fajny materiał, także naprawdę rewelacja. No dziękuję moje kochane zajączki, dziękuję i do zobaczenia. <laughs> Pa, pa!